Zastanawialiście się kiedyś, co jest nie tak z blokami w Minecrafcie? Bo tajemnice, które kryją, są naprawdę odjechane! Zresztą zostaw łapkę w górę i oglądaj ten film do końca, a na pewno sam się przekonasz! Wow, siema! Powiedzcie mi proszę, czym różnią się od siebie dwa te piękne domki? Tak, wiem, i ten po prawej, i ten po lewej to jest szczyt moich umiejętności budowlanych, żeby nie było to tam chociaż okna. Nie wiem jak wy, ale ja różnic nie jestem w stanie w żaden sposób zauważyć. W środku wyglądają tak samo, na zewnątrz wyglądają tak samo, od góry też, no dokładnie to samo! W takim razie proponuję przeprowadzić bardzo prosty test. Do jednej chaty wrzucimy TNT, do drugiej tak samo! I co ważne, odpalimy je dokładnie w tym samym momencie! Bum, poszło! Ale mimo tego, że były identyczne, z domku po prawej stronie zostało zdecydowanie więcej! A to wszystko dlatego, że był on zbudowany z pół bloków! Gdy domek po lewej stronie był zrobiony z normalnych, pełnych bloków kwarcu. I jak widać, sprawa jest prosta! Dwa złączone półbloki kwarcu są mocniejsze niż jeden blok kwarcu! I widać to w każdym eksperymencie, który tylko można przeprowadzić! Uwaga, uwaga, lecimy! A co najlepsze, z trzech bloków kwarcu otrzymujemy 6 półbloków! Co pozwala nam na zbudowanie dokładnie trzech bloków! A więc jeśli kiedykolwiek będziecie mieli w planach budowanie chaty z kwarcu, wykorzystajcie do tego półbloki! Marzyliście kiedyś o zapaleniu świeczki pod wodą? No świetnie, bo ja też nie! I to w sumie bardzo dobrze, bo świeczki pod wodą się po prostu zapalić nie da! Jednak czy na pewno? Dobra, jakby się nie dało, to przecież by wam tego nie pokazywał. Tak da się! Jedyne, czego do tego potrzebujecie, to debug stick! I dzięki funkcji lit możemy odpalić je nawet pod wodą! Przez co wygląda to co najmniej dziwnie, ale da się, da się! Kolejny cel życiowy odhaczony! Mało tego, dokładnie ten sam trik działa nawet na ogniska! A dzięki temu możecie zrobić sobie podwodnego grilla! Pozdrawiam serdecznie SpongeBoba! Na podwodnym grillu proponuję jeść ryby! O nie, oni to widzą! Odwróć się, nie patrz na to! Wcale nie piekę twoich braci na ognisku! Wcale nie piekę twoich braci na ognisku! Obróć się, dorszu, nie patrz na to, proszę! No nie tak, że piekę twoich braci na ognisku! Kto nigdy nie bawił się redstone'em, niech pierwszy rzuci kamieniem! Serio, jestem ciekaw, czy istnieje ktoś taki. Mimo tego jestem więcej niż pewien, że nie znacie pewnej jego starej funkcji! W sumie nie ma się co dziwić, ta wersja jest z 2009 roku. Ja wtedy ledwo na świecie byłem! Ale to właśnie wtedy redstone nie był redstone'em, tylko kołem zębatym! Zgadza się, zanim dodali redstone'a do Minecrafta, pierwowzorem było coś takiego! Nie wiem, jakim cudem Notch wpadł na to, że koło zębate jest prostsze niż kabelek! Ale dokładnie tak było, to koło działało w taki sam sposób jak teraz! W sensie jak redstone teraz działa. Można było dzięki niemu przesyłać sygnał na przykład do pistona! Tyle, że wyglądało to co najmniej 3 razy bardziej profesjonalnie! Ej, serio no? Teraz to wygląda jak jakieś totalnie zaawansowane mody! A kiedyś to była normalka! Ale nie tylko redstone ma taką burzliwą historię! Jestem ciekaw, czy zgadniecie, co to może być! Może dam małą podpowiedź, oto nazwa! Work in progress, aha! To nie tak, że ja sobie tak dla jaj to nazwałem, nie, nie, nie! Dokładnie Ta nazwa i dokładnie ten item naprawdę istniał w grze! A dokładniej w snapshocie 12W32A! Jeśli nadal nie czailiście, o co chodzi, to mam małą podpowiedź. Okej, tak, tak i tak. Voila, mamy to! Teraz to już nie wierzę, żeby ktoś miał nie zgadnąć. To był beacon! I naprawdę w tym snapshocie nazywał się Work in Progress! To nie była żadna lampa, to nie było żadne świecidło! Tylko work in progress, czyli praca w trakcie. To były dziwne czasy dla Minecrafta. Wracając jednak na chwilę do TNT! Co gdybym powiedział wam, że zamiast wybuchać w ten sposób, czyli wszystkim doskonale znany, może wybuchać ono również! Uwaga, uwaga, tak! I nie, nie było tam żadnej wody, nic z tych rzeczy! Wybuchło ono całkowicie normalnie, robiąc jednak przy tym o wiele mniejsze szkody! A to wszystko dzięki tej jednej półpłytce! Jest to mega dziwne, ja na przykład tego nie czaję! Ale jak widać, taka jest prawda! Mało tego, czym dalej w las, tym robi się jeszcze dziwniej! Porównajmy sobie TNT na pełnoprawnym bloku Stone'a kontra na pół bloku Stone'a i zobaczmy, które z nich zrobi mniejsze obrażenia. Wydawać by się mogło, że to po lewej stronie, ale nie! Nadal to na pół bloku! Jak to działa, jaki w tym sens? Nie wiem! Ale jeśli potrzebujecie bardzo dobrej ochrony przed wybuchami, zróbcie podłogę z kamiennych półbloków! A do tego polecam wcześniejszy trik, czyli ściany z kwarcowych półpłytek! I dzięki temu wasz dom będzie praktycznie niezniszczalny! Serio mówię, nie żartuję! Dwa bloki zniszczenia, co to w ogóle jest, no? Pancerny dom! Założę się, że większość waszego minecraftowego życia spędziliście na jednym, czyli kopaniu tuneli! Albo kamienia, jeśli chodzi o kopanie, to nic go nie pobije. Ciekaw jestem jednak, czy zauważyliście pewien bardzo dziwny fakt. Weźmy sobie teksturę kamienia i wrzućmy ją do gimpa. Oj, patrzcie, jaka ładna. Teraz skorzystajmy z pewnej magicznej funkcji jasność i kontrast i podrzućmy ten kontrast, dajmy na to, o na 87. Czy nie stało się coś dziwnego? Czy stone nie zaczął wyglądać jak pewien inny znany blok? Tylko jaki blok może mi chodzić? Andezyt? Nie, chyba nie. Może złoto albo diamenty. Dobra, wiadomo, że chodzi o bedrocka. Spójrzmy sobie na to jeszcze raz. Tak wygląda bedrock, a tak wygląda totalnie niewinny kamień. Tak, to jest dokładnie ta sama tekstura. Tylko uwaga, uwaga, ciekawostka odwrócona. I dla niepoznaki zmienili jeszcze kilka pikseli, ale i tak wszyscy znają już tą tajemnicę. Bedrock to tak naprawdę normalny kamień. Tyle, że z trochę podkręconymi kolorami. Jest taka fajna rzecz w Minecrafcie, że większość desek ma swój odpowiednik w różnych narzędziach. Tak oto na przykład ciemny dąb ma stół kartograficzny, deski brzozowe mają stół łuczniczy, świerkowe mają beczkę, a dębowe wiadomo crafting. W takim razie jeśli wszystkie rzeczy, które robi się z drewna, mają swoje odpowiedniki w deskach, no bo mowa oczywiście też o lekternie, o pistonach, o półpłytkach, no dosłownie każda rzecz z drewna przypomina kolorem jakieś deski. Nawet item frame jest brzozowy. No to teraz uruchamia się pewne bardzo ważne pytanie. Jeśli każda rzecz z drewna ma odpowiednik w deskach, to co stało się ze skrzynką? Żadne, ale to dosłownie żadne drewno, które istnieje w Minecrafcie. Nie ma koloru chociaż trochę podobnego do skrzynki. Akacja niekoniecznie. Może chociaż dżungla? Oj, nie, nie, nie. Dąb tak samo nie jest o wiele jaśniejszy. Sorry, ale skrzynka wygląda, jakby była zrobiona z jakiegoś drewna, którego my nie znamy. O co tutaj chodzi? Moją teorią jest to, że kolor skrzynki to wszystkie inne drewna połączone razem, ale jestem zbyt leniwy, żeby to sprawdzić. Lecimy dalej! Czy tak jak ja widzieliście już milion filmów o tym, jak żółwie jajka są dziwne? W sensie dziwne dlatego, że da się je zniszczyć na przykład skacząc po nich, ale już za to jak spadnie na nie kowadło, to stanie się... no właśnie! Ale to już chyba wszyscy wiedzą, nic nowego! Za to jest sposób na wykorzystanie tej dziwnej, ukrytej siły żółwich jajek w jakiś taki chociaż trochę bardziej użyteczny sposób. Otóż, co bardzo dziwne, można powiesić na nie latarnię. Dokładnie! Na tych samych jajkach, które nie potrafią wytrzymać kilku skoków. Da się nawet kilkadziesiąt kratek nad ziemią stworzyć jakiś taki podejrzany latający lampion. I może nie prezentuje się to najlepiej na świecie. O, w ogóle z tą drugą latarenką będzie chyba lepiej. To można udawać, że są to balony, które pchają tą latarnię w niebo. I mieć przy okazji dzięki temu latające latarnie, bo tak normalnie to ich się nie da powiesić w powietrzu. Spoko patencior, ale do kolejnego nie ma nawet podejścia. Założę się, że grając w Minecrafta nie raz słyszeliście o tym, że lawa jest najbardziej efektywnym sposobem na przepalanie itemów. W sensie paliwem do przepalania. Co jeśli jednak powiem wam, że całe życie byliście w błędzie? Bo nie ciężko zgadnąć, że lepsze od wiadra lawy będzie cały stak bloków węgla. Ale nawet jeśli nie jest to jakieś duże zaskoczenie, to zgadnijcie proszę w komentarzach, ile godzin paliwa w piecyku dostarczy stak węglowych bloków. Serio, zapraszam w komentarzach po wasze typy. Czy może będą to 2 godziny, a może 3? Oho, ho, widzę, że ktoś zaszalał i dał 8 godzin, nieźle, nieźle. Ale nie, 64 bloki węgla w piecyku mogą zasilać go przez 14 godzin, czyli 42 minecraftowe dni. Zdecydowanie więcej niż kiedykolwiek przeżyłem bez śmierci, więc mógłbym wrzucić tyle węgla do piecyka i prawdopodobnie szybciej bym umarł na hardkorze niż to przypalił. Jednak to i tak nie ma znaczenia przy tym, że żeby to zrobić potrzebujemy aż 576 węgla, czyli w skrócie 9 staków. To już chyba wolę przepalać patykami albo waszymi łapkami w górę, bo nimi też da się przepalać w piecyku. Dobra, to zabrzmiało źle, ale zostawcie łapkę w górę i suba, my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz fajną rzecz. Po lewej stronie znajdziesz film Skip the Tutorial, z którego czerpałem inspirację. Tam znajdziesz jeszcze więcej epickich ciekawostek o blokach. A po prawej stronie masz jakiś mój film. Zgaduję, że całkiem fajny. Zapraszam, dobranoc!